Ustroń to kolejne z wielu miejsc w województwie śląskim, do którego trafią uchodźcy z Ukrainy. To tutaj w jednym z uzdrowisk swoje schronienie znajdzie na początek około 200 osób. Akcję pomocy organizuje Polsko-Amerykańska Klinika Serca. Już dzisiaj zameldowało się tu kilka osób.
Звідси ми приїхали з Івано-Франківської області.
Skąd ja przyjechałam? Z Iwano-Frankiwskiego województwa.
Дуже довго, я, наприклад, 18 годин їхала в поїзді.
Bardzo długo jechaliśmy. Ja jechałam na przykład 18 godzin w pociągu.
Дуже важко і боляче бачити це, коли люди тікають з своєї рідної землі.
Bardzo strasznie i ciężko widzieć to, jak ludzie uciekają ze swojej ziemi. My nie możemy teraz niczego zrobić, ale modlimy się za tych, którzy tam zostali i modlimy się za to, aby prezydent Rosji zrozumiał i zobaczył, co on robi.
Ми не можемо нічого зараз зробити, на жаль, але ми молимося, бо ми тут, слава Богу. Але ми молимося за тих, що там залишилися, і молимося за те, щоб
Udało nam się też skontaktować z mieszkanką Ukrainy, która znajduje się obecnie w Berdiańsku, mieście położonym w obwodzie zaporoskim, gdzie, jak sama mówi, wojska rosyjskie weszły już do miasta.
Niestety już zabili jednego faceta, który odmówił oddać komórki wojsku rosyjskiemu, tam komuś tam z tego wojska. To niestety już mamy takie, już ofiary mamy. Mam wielu znajomych w różnych miastach Ukrainy. Bardzo taka trudna sytuacja jest w Charkowie, dlatego że oni już kilku dni siedzą w metrze, dlatego że strzelają i bardzo niebezpiecznie jest.
Burmistrz Ustronia zaapelował, że miasto również wesprze wszystkich obywateli Ukrainy, którzy zdecydują się zostać w Ustroniu na dłużej i nie będzie to jednorazowa pomoc.
Ustroń zapewnia całą opiekę administracyjną związaną z pobytem tutaj tych Ukraińców, jak również opiekę psychologiczną, rehabilitacyjną oraz również szkolną. Nastawiamy się na długofalową pomoc i zdajemy sobie sprawę, że to nie jest pomoc tylko na tydzień czy dwa, ale na wiele miesięcy.
Uzdrowiska przeorganizowały działanie swoich punktów tak, aby osoby, które dotrą do Ustronia, były w jednym miejscu. Już dzisiaj są oni w stanie przyjąć ponad 200 osób.
Pacjentów z tej części uzdrowiska przenieśliśmy do innych naszych nieruchomości. Także mamy jeden budynek dedykowany tym celom, tak jak mówiłem, 202 łóżka. Jeżeli zapotrzebowanie będzie większe, jesteśmy gotowi uruchomić hotel, który też należy do nas, to jest hotel Wilga i on najprawdopodobniej również zostanie przekazany na te potrzeby.
Jutro do Przemyśla m.in. z Doniecka ma przyjechać około 100 dzieci z domów dziecka wraz z opiekunami. Specjalnie zorganizowanym transportem zostaną przetransportowani właśnie do jednego z uzdrowisk w Ustroniu. Monika Taranczewska, Silesia Flesz.